Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj nie wiem, który jest, końcówka sierpnia. Dzisiaj jest czwartek. Nie wiem, dwudziesty siódmy chyba. Czy dwudziesty ósmy? Nie, dwudziesty siódmy chyba. Zresztą to jest, to jest najmniej ważne. Ważne jest miejsce, w którym jesteśmy. Otóż pierwszy film na YouTube, jaki rzuciłem z, yy, pod tytułem Nowy kanał, jak sialiśmy rzepak, yy, no można powiedzieć tym zestawem. Za, za tym wałem, tam gdzie widać tamte drzewa, przy tamtych drzewach sialiśmy ostatnią działkę w tym właśnie gospodarstwie. I dzisiaj, od wczoraj jesteśmy tutaj, jesteśmy tutaj znowu, siejemy rzepak. Jak widać, pole ładnie stalerzowane, super przygotowane do siewu. Nie wszystkie takie w tym roku były. Zmagaliśmy się z różnymi, z różnymi warunkami. Mamy pewne też jakieś tam kolejne nauczki, kolejna nauka na przyszłość, co i jak. W tym roku siejemy, jak wiecie, przystawką P S. Świetnie to wychodzi, bardzo mi się to podoba. Tutaj też mojemu klientowi też się to też się podoba. Powiedział, że naprawdę, <clears throat> naprawdę super to wygląda. Zasiał swoim zestawem parę hektarów na próbę, ale mówi, że jednak tutaj, tutaj to wygląda super. Maszyna pracuje tutaj w tych warunkach rewelacyjnie, nic się nie zabija, wszystko jest naprawdę, naprawdę świetnie, mimo tego, że tutaj, tutaj plony, yy, plony to tutaj są naprawdę na bardzo, bardzo dobrym poziomie, ponieważ tutaj jest mada rzeczna, jak widać bardzo ciężka ziemia, naprawdę żyzne gleby, bardzo żyzne, więc jest co zbierać. Ja trochę wysiadłem na chwilę, teraz jeździ Janek. Janek już siał tym zestawem soję u mnie. A dzisiaj też przyjechał tutaj ze mną <clears throat> od rana. Uczy się, szkoli cały czas, świetnie mu to wychodzi. On jest kumaty i pojętny, także, także super. Jestem naprawdę zadowolony. No i co? No fajnie jest być w miejscu, yy, można powiedzieć miejscu z takimi delikatnymi wspomnieniami, no bo pierwszy, pierwszy film na YouTube'a wrzuciłem, można powiedzieć, z tego miejsca, bo za tamtymi krzakami tam, ta linia to jest kanał Odry i my przez ten kanał przejeżdżaliśmy, także byliśmy tutaj, byliśmy tutaj yy, w tamtym roku. Teraz jesteśmy po raz kolejny.
Tutaj nagrywałem pierwszy film. Tutaj też nagrywam film, bo nie wiem, czy jeszcze będzie czas nagrywać jakieś tam końcówki sezonów. Ogólnie <clears throat> ostatnie dwa tygodnie były naprawdę dosyć intensywne. Dosyć takie, można powiedzieć, jeden tydzień był bardzo ciężki, ale jakoś pomału wyszliśmy na prostą. Mieliśmy też problemy, że zganiał nasz deszcz z pola. Tak też było tutaj w tym przypadku wczoraj. Wczoraj tutaj byliśmy do siewu przygotowani w stu procentach gdzieś około godziny trzynastej i nagle spadł deszcz. Zdążyłem sobie zrobić cały serwis olejowy, bo wymieniałem olej w silniku tutaj od razu na placu, bo już godziny, już godziny były yy, nastukane. I przyszedł, byliśmy już zatankowaliśmy się i nagle, nagle lunął deszcz. Ale o dziewiętnastej wieczorem dało się wyjechać w pole i siać, także, także super. Maszyna po podkręceniu radzi sobie bardzo fajnie, naprawdę. Gdybym nie podkręcił tej maszyny na te trzysta tam siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt koni, to, to mogłoby być ciężko. Tutaj naprawdę chyba tu jest to miejsce, bo to nawet widać, że jest bardziej mokra gleba. To naprawdę ma co robić. Naprawdę czuję, czuję te dwanaście łap, nie? Głębokość pracy tutaj dwadzieścia, między dwadzieścia pięć a dwadzieścia osiem centymetrów, jak wbijałem kija. Także wystarczająco. Nie ma co, nie ma co ryć głębiej. Tutaj jest regularnie, te pola są regularnie głęboszowane, także tutaj gospodarstwo jest na naprawdę wysokim poziomie. Co więcej, no nic więcej nie ma co, nie ma co mówić. Musimy siać dalej, bardzo mocno wieje wiatr, także, także nie będzie wszystkiego słychać tak super i wyraźnie. Więc kończę to nagrywanie. Dowiedziałem się, że mam jednego małego, takiego wiernego fana, mojego kuzyna z Podkarpacia. Także Miłosz, serdecznie Cię pozdrawiam, jeżeli będziesz to oglądał. Was też wszystkich innych pozdrawiam. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym filmie.